Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie na tym kanale. Dzisiaj zrobimy sobie quiz z wiedzy, a przed wami Bandura, Dzinold i Tuszol.
Witam.
Odwiedzili mnie dzisiaj, nagramy sobie, konkretnie chodzi o to, dziesięć talerzyków na stoliku. Zagramy sobie o punkty wiedza o świecie. Mam przygotowane jakieś pięćdziesiąt pytań, za każdą poprawną odpowiedź dostaniecie jeden punkt. Jeżeli nie odpowiecie poprawnie na pytanie, musicie sobie wybrać, który talerzyk chcecie i zjeść jego zawartość. Jeżeli nie zjecie, jest punkt ujemny.
Okej.
Ale wszystko, czy tylko tak spróbować?
Zależy od zawartości talerzyka. Są rzeczy pojedyncze, są rzeczy większej ilości, żeby one ładnie wyglądały przed kamerą.
A co mamy dla zwycięzcy?
Dla zwycięzcy jest nagroda.
Dobra.
Ale nie, no dobra, nie ma niezjedzenia.
<laughs> Pierwsze miejsce.
I koniec, kropka. Trzeba zeżreć.
Ale, ale nie, że cały talerz.
Nie ma, że ty se punkt ujemny bierzesz.
No, no.
Jesz i koniec.
To, to znaczy tak, są na przykład rzeczy, które leżą po kilka, więc po prostu jedną wystarczy, nie?
No, no, no.
Okej.
Ustalimy w trakcie otwierania talerzyka. E, wszystkie z tych rzeczy zostały w pewien sposób albo przywiezione przeze mnie z różnych regionów świata, albo zamówione tutaj i tutaj przygotowane, bo nie, nie wszystkie rzeczy też dało się e, przywieźć. Wszystkie są zjadliwe, wszystkie są jadalne w różnych regionach świata, a jak wiecie, w różnych regionach świata smaczne znaczy co innego.
Słuchaj, ja jeden zjadł już.
Nietoperza.
Nietoperza i wiesz co było, nie?
<laughs> Dobra, zróbmy sobie tabelkę, na której będziemy zapisywali punktację.
Patryk musi być pierwszy, bo on jest mocny w pytaniach. Wskazówkami zegara.
Nie, tam jest zegar.
Tak.
Dwunasta, pierwsza druga.
Jak?
Ja.
Tam jest zegar. Ej, ale dobrze Dzinold napisał, bo ludzie zawsze piszą przez G.
Pytania są A B C. Pytania macie wszystkie A B C D. Ja będę wam mówił, jakie są odpowiedzi, ewentualnie tak lub nie, bądź fałsz.
I sami wybieramy sobie, co chcemy zjeść.
Sami wybieracie. W czterech pojemniczkach się zaskoczycie, bo są rzeczy przyjemne i dobre. W sześciu dla niektórych mogą być dobre, aczkolwiek to bym powiedział raczej dla Azjatów. Dla was mogą się okazać troszkę niefajne do zjedzenia, aczkolwiek zostały w taki sposób przygotowane, żeby były smaczne.
A, to ja zaczynam.
Dobra.
Dobra.
Dobrze. No to pierwsze pytanie. Najdalej na południe wysunięty region Ameryki Południowej to Cochabamba, Gran Chaco czy Patagonia?
Patagonia.
Bardzo dobrze.
Dobra.
Dobrze?
No dobrze, dobrze. Obszar ten liczy prawie milion kilometrów kwadratowych, większość należy do Argentyny.
Pa, para, pa, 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 pa.
On jedyne co mu się kojarzyło to Patagonia i tak powiedział.
Tak, i tylko dlatego powiedział.
Jeden. Dzinold, pytanie do ciebie. Czy Nepal jest osobnym krajem?
Tak.
Tak.
Starego geografa, chłopie. Tuszol.
Tuszol!
Tuszol.
W której części Europy leży kraj Basków? Na Półwyspie Apenińskim?
Nic nie gadaj mu.
Nad Atlantykiem czy nad Morzem Adriatyckim?
Basków?
Tak.
Apenińskie.
Zero.
Trzecia odpowiedź.
I
A wiesz
Niestety i będzie to...
co?
co to jest, wiesz, co jest, wiesz, wiesz co, a wiesz co to jest kraj Basków?
Demokracja, demokracja!
No, Hiszpania.
Tak?
No.
No to co, wybieraj sobie, tak?
Czterech jest coś dobrego, tak?
Tak.
Ten.
Kraj Basków jest nad Atlantykiem i należy do Hiszpanii.
No to wstań sobie.
Tamten, tak? No to przesuńmy może.
Należy, aha, bo to jest osobny kraj?
Co jest pod tym? Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Otwieraj, no otwieraj dalej. Co to?
Ja wiem co to jest.
To jest...
To w tym momencie trafiłeś na najgorszą rzecz tego wszystkiego.
Lecimy!
Dobrze, w końcu chociaż...
Co to jest?
Bandura, Dzinold, jesteście całkowicie bezpieczni w tym momencie, bo naprawdę Tuszol wy wylosował najgorszą rzecz, jaką mógł. To jest jajko balut, czyli jajko z zarodkiem w środku.
Co to jest?
Jest ugotowane na twardo, jest to kurze jajko, które leżało pod kurą.
Jak?
W środku jest mały, mały zarodek.
I on będzie chrupał.
No zobaczysz.
Całe do mordy.
Człowieku, ja mam... Ja mam gardło!
Jaka, jaka była szansa, że na dziesięć pudełek
Ja mam pod... Ja mam...
dziesięć procent.
weźmiesz, weźmiesz najdalsze pudełko?
dziesięć procent, no!
dziesięć procent.
Ja mam podniebienie jak... Yy, francuski piesek, ja się pożygam, dawaj mi te
Ale nie ma, ale jeść to. Ale nie ma.
Ja też miałem dzisiaj kilka razy dziesięć procent i nie trafiłem.
wiadro.
Ja proponuję, żebyś sobie obstukał na początku jajko.
Leci woda z niego.
Później to obsługuję.
Ja się pożygam naprawdę.
Ale jedzmy to serio, panowie, nie bez popeliny, tak?
Ale z tego.
No wsadź do ryja mi i zagryj zęby. O!
Nie ma, nie ma opcji,
Musisz, ale nie ma, ale nie ma ujemnych, no jedź!
nie ma, nie da rady.
No wsadzaj... Wsadzaj to do ryja! Jakie nie ma?
Ale ty to widzisz?
Co?
Tu?
Widzisz te włosy, to wszystko nie da, nie, nie ma opcji.
Wsadź do ryja i miel, no dalej, puszcz, ja zabawa.
Nie ma opcji, człowieku!
No.
Połknąłem żygi.
No wsadź to do ryja, przegryź chociaż, chociaż przegryź, dalej.
No, zobacz, tu ma oko, opatrzy na mnie, patrz, oko tu ma.
Dalej, nie, nie ma, że nie ma.
Nie dam rady, mogę polizać.
Wsadź i chociaż przegryź go dwa razy. Pokaż, jesteś legendą.
Słuchaj, ja ci, ja ci tylko wytłumaczę, że w krajach takich jak In- Indonezja, Filipiny, Kambodża to jest uznawane za przysmak i jest to afrodyzjakiem. pięć sześć średnio dziennie się jada takich jajek. Ponoć po tym dobrze...
Kuśka staje.
No.
Na to nie narzekam.
<laughs>
No, ty mówisz, że masz problemy.
Odkręć mi tą wodę.
Weź całe i przegryź, chociaż przegryź mu łeb.
W smaku nie jest najgorsze, bo smakuje to trochę tak rosołowo.
Dobra.
Dlatego wąsy do góry daję.
I tak, i tak nie przełkniesz tego.
Nie przełkniesz się, chociaż pogryź to.
Lepiej włożyć całe i zmielić się.
Całe do ryja i przemiel. Dalej.
Nie dam rady całego.
No weź i wyplujesz, no gryź.
Eee, powtarzamy.
Nie ma opcji, nie. Pyku.
Dobra, dawaj to na pół, chodź. Dalej jemy to na pół.
Nie, dobrze, dobrze, działaj, działaj.
Jeszcze nie. Żygi jego. Ale to jest mocne to jest. Weź mi to wodą obmyj twoich żygów.
Zupeczka.
Dalej na pół?
Nie, jedz, jedz.
Ale jeszcze na pół to.
Wyrwałeś się, to rób.
Bandura, nie musisz tego jeść, bo tu jest dużo innych ciekawych rzeczy, <laughs> także nie musisz.
Wyrwa... Wyrwałeś się, to jedziesz.
Afrodyzjak.
Ale w ustach smak wątróbki.
O Jezu, to dobrze, że tego nie brałem.
Troszkę tak, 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 tak.
I smakuje jak jajko.
Dobra, wpisz minus jeden.
Jak nazywa się niekiedy region wschodniego wybrzeża Morza Śródziemnego i leżące na tym terenie kraje? Magreb, Nubia czy Lewant?
B.
Nubia?
No.
Ile?
Wybierz sobie talerzyk.
No dobra.
<laughs> Jest to Lewant.
A wiesz, że chciałem co powiedzieć?
Dziewięć talerzyków pozostało, czyli w czterech cały czas masz coś słodkiego. O, a to akurat jest najgorsze. To znaczy tak, to jest durian. To jest owoc uznawany,
A,
O!
owoc uznawany za najgorszy pod względem smaku owoc świata. Mówi się, że smakuje jak niebo, pachnie jak piekło, bo zapach ma troszkę takiej jakby fermentowanego mięsa, zepsutego mięsa. Natomiast według mnie jest smaczny.
a muszę połykać, żebym się nie potruł, tylko chodzi o to, nie?
Nie, jest świeże.
No durianem się nie potrujesz.
Ale w sensie...
On tylko
Nic się nie...
A to mogę go...
śmierdzi. Ja jadłem durian.
Można zjeść spokojnie, ja z rana jadłem. W środku jest pestka.
Bo ją przegryzł.
Mhm.
<laughs> Generalnie z durianem są takie historie, że na przykład w krajach azjatyckich nie wolno z nimi wchodzić do metra, do środków transportu publicznego, zakaz otwierania tego przy sąsiadach. Tak samo jak, tak samo jak z puszką surströmming, tych kiszonych śledzi.
Serio? No, to, to mieliśmy z tym przyjemność.
To jest dokładnie to samo z tym owocem.
No jakby żar starego kurczaka, nie? Śmierdzi, jest słodki, ale nadal jakby żar stare, surowe mięso. Takie, co zostawisz
Dobrze, myślę, że spokojnie możemy zaliczyć bandurze jeden punkt.
C.
dla siebie, no tak, żeby nigdy...
Ale ty nie namawiaj nikogo, ale jak się mówi nie, to nie.
Ale nigdy możesz tak... No spróbujcie. Dobra.
Super zabawa jest, bo ja chcę odpowiadać na pytania. <laughs> Na tym to polega, tak?
Dobra, widzowie, szukam e, zawodników do bungee.
Funchal to miasto należące do Portugalii, prowincja i port morski w Chinach, czy trzecia co do wielkości wyspa Indonezji?
Funchal.
Tak.
Jeszcze raz poproszę odpowiedzi.
A. Miasto należące do Portugalii. B. Prowincja i port morski w Chinach. C. Trzecia co do wielkości wyspa Indonezji.
B albo C. Jak tam to było C poprawne, to powiedzmy, że B.
No ani B, ani C. Jest to A. Jest to miasto leżące na Maderze, uznawane za stolicę Madery.
Serio?
Około stu tysięcy mieszkańców zamieszkuje. Całkiem duże miasto.
Dobra, ja biorę to, bo...
Wiesz to, to masz to.
Póki co
Y...
Bo sprawdziłeś, co tam jest.
zero.
Wcześniej, nie, wcześniej jak siedziałem, to niechcący y, się zapomniałem i podniosłem, co to jest.
To są placki ziemniaczane z drewnojadami.
To akurat masz sztućce.
Po co mi sztućce?
Całego żresz?
Zwykłe placki ziemniaczane, natomiast dodane są drewnojady. Są to, jest to pokarm, który podaje się kameleonom, gekonom, agamom i dzinoldowi.
Ale to ten plac akurat dobrze wygląda.
Jeden wystarczy.
A dawaj samego.
A te, a co, jakoś źle smakują?
A zjedz samego.
Woda?
Mm-mm. Placek pomógł.
Dobra, dawaj jemy na...
Zaje***.
Dawaj jemy po jednego. Ja jem tam.
Po robaku, to czekaj, cyknijmy się.
Daję.
To można jeść jak człowiek?
Tak. One były karmione tylko na początku warzywami i owocami, potem dwa tygodnie przegłodowane, także są całkowicie oczyszczone.
Ja jestem na diecie, mi się wydaje, że ja tu wszystko zeżrę.
Potem nie wysmażone.
Nie, dobra.
Dobra, dobre, bardzo dobre.
<laughs>
Ja
Bardzo się, bardzo się cieszę, że nie odpowiedziałem na to pytanie.
No robaki dobre.
Gdzie byś marnował, to jest dobre.
A chcecie dojeść?
To jest dobre, co ty?
Merghani, chcesz tam spróbować?
Naprawdę dobre.
Ale, ale...
Cukrem pudrem posypał, to by było...
Nie, ale... Ja bym to żarł.
Dobra.
To pytanie mi się wydaje akurat y, łatwe.
Tuszol. <laughs> Anantanariva.
To?
Guantanamera.
Ananar...
Ale to?
Anantanariva. Jest to stolica Laosu, Boliwii czy Madagaskaru?
I to łatwe było, tak?
On to zrobił tak, żebyśmy cały czas to żarli.
Tak. To jest łatwe, bo jest nawet bardzo znana piosenka o tym w radiu.
Madagaskar.
Bardzo dobrze.
Strzelałem.
Mhm.
Czyli wyszedłeś na zero. Do jakiego kraju należy ta flaga?
I odpowiedzi. Trzy podpowiedzi, A B C miał.
To musisz powiedzieć. Po samej fladze.
No przecież nie za... No błagam cię.
Angola, Laos, Panama.
No. Laos.
Panama.
Panama.
No dobra.
No dobra, no dobra, dobra, dobra. O!
Akurat pod tym talerzykiem jest pismanie, czyli turecki przysmak, który jest mieszanką waty cukrowej i chałwy.
No.
I jest to posypane pistacjami.
Ej, dałem ci placka swojego!
Jak się odpalił!
Patrz.
Dałem ci placka, no!
Daj trochę ten.
Nie dałem mu.
Mam więcej, także spokojnie.
Trochę, dzinold.
Dzinold, do jakiego kraju należy ta flaga?
Eee...
Laos, Kambodża, Birma.
Znam tą flagę. Widziałem ją już kiedyś, jak grałem w GeoGuessera. Jeszcze raz, Laos.
Kambodża, Birma.
Jest Laos.
C. Ale wydaje mi się, że A, ale powiem, że C.
Birma?
Ale wydaje mi się, że to jest Laos.
Nie, bo jest akurat Kambodża.
Aha, no i
Żadne z tych.
No to jedziesz.
Także wybieramy talerzyk.
A czego ty się cieszysz?
No nie wiem, ja nie patrzyłem przecież.
Ja kompletnie nie pamiętam, co jest pod tymi talerzykami, bo to wszystko było wymieszane.
Spojrzał już. Co to?
Ulala.
Ale śmierdzi.
Co to jest?
Generalnie yy,
Pokaż.
Jak takie syry przepocone, stare.
Stare skarpety.
Zapalić.
to są skóry obcinane z pięt osła.
Co?
Ale krimą podwiało.
Serio?
Jasno.
Taki talerz.
To już mogłeś mi tego nie mówić, kurwa. <laughs> Myślałem, że to kalafior jakiś.
I to się je? Gdzie to się je?
Nie no, żartuję, to są akurat pędy bambusa.
Aha, dobra.
A.
A!
Bo są yy, kiszone.
Kiszone, no. Dobre?
Generalnie kiszonki tak, marchewka i innego rodzaju warzywa.
Okej, ale... Takie, okej.
Łukowate pewnie takie jest, co?
Ale...
Łukowate.
Takie.
Nie, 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 nie.
No okej. Jakbyś się z żulicą całował. No!
Do jakiego kraju należy flaga?
Gdzie?
Nigeria.
Co to? Ty!
Nie ma! Nie ma!
R P A!
Nie ma! Nie ma!
R P A! R P A!
Za późno!
Jest to R P A.
No, Łukaszek.
Pięć jeszcze mam opakowań, tak?
Ej, ale naprawdę przez chwilę z tymi piętami osła, jak powiedziałeś, to to naprawdę wygląda jak taka...
Ja też. Ale mogłeś mu nie mówić, bo by to ciężko mu było zjeść. Co to jest?
To są prażone szarańcze. Chociaż jedną musisz zjeść.
A, no bez problemu, a można... Y...
One zostały przygotowane w soli i w papryce, także powinny być jak chipsy.
Jemy też, ja też jem. Dawaj na próbę.
Bardzo dobre.
I są słone jak chipsy.
Puszka. No, dobre.
Ja dobra.
Prześwirły jesteście. Na was to w ogóle nie robi żadnego wrażenia, co?
Nie, tylko to jajko było najgorsze.
Jak taki popcorn spalony.
No, punkt poproszę.
Nie no, placki ziemniaczane były z na przykład. Jakby były ze śmietanką i z cukrem.
Yy. Bandura, pytanko do ciebie. Miasto Dakar, kojarzące się ze słynnym rajdem terenowym, znajduje się w Egipcie, Senegalu czy Turcji? To było takie łatwe pytanie.
Mi się wydaje, że w Senegalu.
Senegal, Senegal. To jest japoński przysmak, konkretnie kałamarnica, suszony kalmar.
Kałamarnica, no.
Śmierdzi bardzo, ale jest całkiem smaczny.
Ja... Ja nie lubię owoców morza.
Kojarzycie anchois? Te takie suszone rybki?
Tak, tak, tak.
No to jest ten, ten zapach. To solą pokryte, ponoć jest to bardzo zdrowe. W każdym seven eleven to leży na takim dziale jak batoniki, po prostu to
No.
Ja nienawidzę owoców morza i ryb.
się kupuje jako przekąskę.
A pociągaj go tak.
A niestety zapach jest bardzo intensywny.
Przecież to jest kostka dla psa.
To się długo gryzie.
Dawaj go całego i tam go...
Wiecie co najgorsze? Ja się boję, że dla niego nie ma rzeczy, której on by nie zjadł.
No nie ma.
No nie, bo on umie wszystko zjeść.
Nie ma.
A jak stuletnie jajko żygałem.
Dobre żeleczki.
Jak psu rzucam taką kaczkę, to tak, tak. Jak za dentystą oddajesz.
Bandura na razie prowadzi całkowicie.
Bo on nadrabia jedzenie.
Ale jeśli Gino teraz odpowie, będziecie na równo. Język migowy jest jednym z języków urzędowych w Nowej Zelandii. Prawda czy fałsz?
Powiem, że na tyle to jest pytanie takie, żebym powiedział, że prawda.
Bardzo dobrze. Tuszol, Taj Mahal znajduje się w Peru, Egipcie czy Indiach?
W Indiach.
Dobrze.
Uuu, proszę bardzo.
Korona Ziemi obejmuje siedem szczytów, pięć szczytów czy dwanaście szczytów?
dwanaście.
Źle.
siedem.
Siedem.
I tak myślałem.
I masz możliwość uratować się tym punktem, jeżeli to zjesz. Ciastko koreańskie wypełnione czekoladą.
Aha. Nie, no jak?
Całkiem smaczne.
Ty nie możesz, bo jesteś na diecie, daj ja za ciebie zjem.
I troszkę kokosu.
Nie.
Nie, nie, daj, daj. Ty jesteś na diecie, nie możesz jeść czekolady. O Jezu, jakie dobra.
Najwyższy budynek w Polsce to Warsaw Tower, Drapacz Wrocławski, Big Tower czy Pałac Kultury i Nauki?
A z iglicą? Jest liczony Pałac Nauki i Kultury?
W całości.
No nie ma, odpowiadaj.
Ale wydaje mi się, że Pałac Kultury i Nauki... Ej, byliśmy ostatnio w Warszawie, spróbuję sobie wyobrazić. Wydaje mi się, że to podpucha z tym Pałacem Kultury. Damy sobie Warsaw Tower.
Warsaw?
No.
Nie było takiego.
Jak nie?
Był Warsaw Tower,
A, Warsaw, no.
No to o to chodziło.
Drapacz Wrocławski, Big Tower i Pałac Kultury i Nauki.
No. No to ten y, Warsaw.
Warsaw Tower?
No.
Bardzo dobrze.
Kurwa, wiedziałem, że jest jakaś podpucha.
Bardzo dobrze.
No i Łukasz, brat nasz, proszę bardzo.
Tuszol. Która z wysp nie należy do Włoch? Elba, Capri czy Fogo?
<laughs> Żadnej nie znam. Jak ci, jak ci ma to pomóc? <laughs>
Capri wydaje mi się, że należy.
A czego tak myślisz?
No bo tak mi się kojarzy coś. Elba i Fogo. Nie wiem. Elba.
Te kałamarnicy.
Elba akurat należy, nie należy Fogo.
Fogo.
Więc podnosisz talerzyk, pod jednym jest coś słodkiego, a
No to da... Otwieraj.
Już tamto
No
pod drugim,
wybrałeś.
dalej!
a pod drugim nie.
Wybrałeś już.
Wybrałeś.
Oby to nie słodkie.
No dalej.
Oj, ojej, ciasto z
O nie! Ciastko z wróżbą.
Ciastko z wróżbą.
wróżbą! No i witam.
Daj na próbę, ostatnio nigdy nie jadłem.
Jaką masz wróżbę? Daj na próbę.
Take your time. To take your time. Ej, właśnie ciastko!
Zjadłeś, nie zjadł. No nie zjadł, nie zjadł ciastka.
Zjadłem.
Nie zjadł ciastka!
No zabrali mnie!
Bo dał nam, dał nam po połowie.
No nie, nie wolno! No nie, no ja!
Czyli zero, nie zjadł ciastka.
Zero.
Zabrali!
Takie są zasady gry.
Największy port na świecie znajduje się w U S A, w Brazylii czy w Chinach?
Kurde, Brazylia, Chiny. Dobra, Chiny.
Chyba dobrze.
Bardzo dobrze.
No.
Dobrze, no.
Ale mogę zjeść to.
Nie, nie możesz.
<laughs> Nie ma.
Dzinold. Na Cyprze językiem urzędowym jest turecki, grecki czy angielski?
Angiel, angielski.
Grecki.
Co? A na Malcie jaki jest?
Maltański. Jest to mieszanka arabskiego. Tutaj są smażone jedwabniki.
Czyli co?
Jedwab robią. Mają, a mają w sobie jedwab? Nie, one później dopiero produkują, nie?
Tam mają, będziemy wyciągać zaraz.
Generalnie jest to owady uznawane za ogromny przysmak. Raczej są słodkawe w konsystencji.
Ej, ale on... on...
Dobre.
Są podsmażone teraz na czosnku i sosie
Bardzo dobre.
No właśnie, no, no, no.
sriracha.
Ej, dobra, smakuje jak fasola.
I są prażone.
Ej, dobra.
Generalnie są to dość drogie owady, bo około stu złotych za kilogram trzeba dać, więc jak na
Uuu.
Ej, dobra.
owady, drogo.
Ale już martwe. Bardzo dobre.
Bardzo, to jest bardzo dobre, jak bób smakuje.
No.
Sześć, bandura, sześć.
Dwa punkty.
A ja, ej, ja nie miałem teraz jeszcze tego pytania.
Miałeś czas się popisać i nic nie odpowiedziałeś, chłopie.
No dobra.
Nic to nie zmieni. Dzinold i Bandura mają po sześć punktów, jesteście tutaj ex aequo. Na końcu Tuszol, dwa punkty.
Bungee wszystko robi razem, tak?
Brawo.
Jedno pytanie będzie, kto odpowie szybciej, ten wygrywa.
Dobra.
Ile państw łącznie jest na świecie?
Pojechałem się z kościami. Ej, dobra, ale nie wiem, czy kości nie jest dwieście sześć, a państw dwieście szesnaście.
Nie wiem.
Blisko.
No, coś takiego.
sto dziewięćdziesiąt cztery. To pierwszy wymieni, z jakich kolorów składa się flaga Węgier.
Zielony, biały... Nie.
Dobrze. I, i jeszcze jeden.
Trzy.
Czerwony?
Bardzo dobrze!
A,
Bardzo dobrze, w takim razie.
w życiu bym nie wiedział tego.
Dzisiejszy odcinek wygrywa w takim razie dzinold. Wielkie gratulacje.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Mega. Wykazaliście największym poziomem wiedzy tutaj o świecie, ale panowie również rewelacyjnie.
Ale to ja zjadłem jajko.
My za chwilkę przejdziemy do nagrywania kolejnego odcinka, jeżeli będziecie chcieli go zobaczyć, a będzie warto. Zapraszamy do chłopaków, również macie tutaj nasze Instagramy, a dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona.
Siema.
Cześć!